Ostrzeżenie. W materiale występują klipy wideo przyspieszone nawet dwustukrotnie. Jeśli cierpisz na epilepsję, oczopląs lub podobne dolegliwości, film nie jest zalecany dla Ciebie. Pamiętaj, oglądasz na własne ryzyko. Zalecamy ostrożność.
Witam w tym niecodziennym filmie. O ile moje filmy można w ogóle nazwać codziennymi, jak przez tydzień nie było żadnych filmów na kanale. Tak więc pewnie macie pytanie, co to jest za film i czemu jest w tle timelapse z budowania. Otóż buduję tutaj, a raczej kończę budować zamek w Endzie, który miał być moją interpretacją bazy Tidzimiego na Snapcrafcie sześć, a rozpocząłem budowę około miesiąca temu. Projekt jednak porzuciłem, gdy w tym odcinku Tidzimi zmienił plany i porzucił ten pomysł na bazę.
Kopułę, taką wykopaną. Tak, wiem, nie krzyczcie na mnie, ja lubię kopuły. A mamy przecież tutaj azalię, mamy świecące jagody, mech. Taka baza może się wybitnie prezentować. I powiem wam szczerze, że póki co tak będzie wyglądała koncepcja na tę bazę. Usuwam koncepcję na bazę w endzie oraz największą kopułę na świecie. <laughs> Kiedyś też...
Teraz jednak postanowiłem dokończyć, co uwieczniłem na tym właśnie timelapsie, więc yy, zapraszam do oglądania dalszej części tej budowy oraz na efekt końcowy tej mojej pracy.
No dobrze, więc to był timelapse z budowy może ostatnich dziesięć procent bazy w endzie oraz e, efekt końcowy. A teraz leci timelapse z budowy około osiemdziesiąt procent budowy bazy mojej interpretacji w kopule, którą Tidzimi postanowił wybudować u siebie e, na Snapcrafcie sześć. Chcę zaznaczyć tylko, że nie jest to całość timelapse'u, gdyż nie nagrywałem do końca wszystkiego, gdyż mi się nie chciało. A poza tym same nagrywki ważyły łącznie bodajże około dwudziestu giga oraz buduję tutaj całkowicie od zera, co można zauważyć po tym, że kopuła wystaje ponad taflę wody. Samą kopułę wygenerowałem dzięki World Editowi, z którego widać, że dość często korzystałem. Jako że używam W E, gram tutaj na jeden szesnaście pięć. Po zbudowaniu tego i przedstawieniu efektu końcowego przejdę na jeden siedemnaście i dostosuję wszystko bardziej właśnie do tej wersji. Jeszcze raz wszystko zaprezentuję. A teraz kończę ględzić i zapraszam do oglądania tego timelapse'u.
Come on down to the dawn of the world. Let's take that path through the atmosphere.
Teraz troszkę w innym klimacie i z mniejszym przyspieszeniem materiału.
Four thousand answers to all of your questions, and maybe
Pokazuję tutaj jedynie, jak wszystko przemieniam pod wersję jeden siedemnaście.
all become clear.
Tak więc bez zbędnego przedłużenia zapraszam teraz do prezentacji.
Oh, take out your guitar and pray with the crowd in the palace. Oh, take out your guitar and pray with the crowd in the palace, in the palace. With the crowd in the palace. Let's roll with the light and leave our coins behind. Ride the waves through the ages. See unknown plays and stages. Turn the engines on and drive right through the sand. Yeah, down that long road until we reach the end. Oh, take out your guitar and pray with the crowd in the palace. Oh, take out your guitar and pray with the crowd in the palace. And our souls are like magnets that attract us like fragments floating in the yellow desert air. They dance all around us, kicking up dust. From Bethlehem to Lancashire, oh, we stand looking on at a woman that's real. She was dark, but set free by fire and harps. Now she got a direction and found her glory. It's a connection to a lovely place. Oh, take out your guitar and pray with the crowd in the palace. Oh, take out your guitar and pray with the crowd in the palace. Oh, take out your guitar and pray with the crowd in the palace. With the crowd in the palace. With the crowd in the palace.
Teraz jeszcze chciałbym poruszyć temat e, nazwy tego odcinka. Czyli trochę będzie matematyki, trochę opowiadania i tak dalej. Czyli te takie nudniejsze rzeczy, ale może kogoś to zainteresuje. Jak co do pierwszej części nie ma jakichś większych wątpliwości, to może to mogą się one pojawić co do drugiej części tytułu. O co chodzi z złotym timelapsem dwa zero? Otóż nawiązuje często do starych czasów, do starych youtuberów i tym podobne. I w tym przypadku nie było inaczej. Otóż odcinek dziewięćdziesiąty trzeci z serii Roxa, mea, nazywał się Złoty Timelapse, w którym Rox dziewięć godzin i dwadzieścia sześć minut skrócił do stu siedemdziesięciu pięciu sekund timelapsa. Czas kopania można wywnioskować z zegarka w rogu, który Rox często zamieszczał, a sto siedemdziesiąt pięć sekund, czyli dwie minuty i pięćdziesiąt pięć sekund, po prostu odejmując początek timelapsa, czyli trzecią minutę i trzynastą sekundę, od jego końca, czyli szóstą minutę i oś-, i ósmą sekundę. Na tej podstawie można wyliczyć, y, przyspieszenie, dzieląc czas kopania Roxa na długość timelapsa i otrzymujemy wynik przyspieszenia stu dziewięćdziesięcioczterokrotnego. Zaokrąglujemy więc ten wynik do dwustu i swoje nagrania z budowania bazy podziemnej przyspieszyłem właśnie dwustukrotnie, gdyż chciałem upodobnić swój film właśnie do tamtego, czyli do jednego z moich ulubionych serii Minecraft Extreme Adventures, czyli w skrócie M E A. Bazę w Endzie jednak budowałem z przyspieszeniem pięćdziesięciokrotnym, gdyż miałem tak mało materiału do przyspieszenia, że w dwustokrotnym przyspieszeniu timelapse by się za szybko skończył. Co do poświęconego czasu, to na bazę w Endzie łącznie poświęciłem około piętnastu godzin, a timelapse to było przyspieszone około ostatnie dwie godziny. Przy podziemnej bazie siedziałem ponad dwadzieścia godzin, a timelapse bez przyspieszenia trwał niecałe szesnaście godzin, które przyspieszyłem do dwustu osiemdziesięciu siedmiu sekund, czyli czterech minut i czterdziestu siedmiu sekund. Oczywiście to, co tutaj mówiłem, nie odnosi się do timelapsa z podmienieniem wszystkiego pod wersję jeden siedemnaście. Yy, zaznaczam tylko tak dla jasności. A teraz zapraszam do finałowej prezentacji moich budowli z jakąś tam może drobną fabułką. Można snuć podejrzenia w komentarzach czy coś.
Tak więc po tym dzisiejszym odcinku, trochę innym, żegnam was. I mam nadzieję, że się wam podobał i nie dostaliście oczoplusu. No. Nie pozywajcie mnie za ból oczu. Proszę.